Dzień dobry, kochani, tu Ania Protas Protasana. Idzie pani, która mnie obsługiwała w sklepie, taka przesympatyczna tutaj jest yy, pani, która yy, była przed chwileczką dosłownie w kasie sklepu, w którym robię zakupy. Yy, dzisiaj właśnie kupiłam tą narzutę i jak sądzicie, czy ona będzie pasować mi tutaj do tej mojej fiesty? Fiesta, fiesta, Sudamericana, taka piosenka jest, więc chyba będzie pasować, bo jest energetyczna, kolorystyczna. Ale to, co chciałam Wam dzisiaj powiedzieć, to to, że czuję ogromną wdzięczność za to, że widzę, za to, że słyszę, za to, że czuję zapachy, widzę kształty. My czasami nie doceniamy tego, że mamy zmysły. Czasami, czasami one, te zmysły nas zawodzą. Czasami jest takie powiedzenie, tracimy te zmysły, ale zawsze do nich wracajmy i doceniajmy je. Wiele dzisiaj zrobiłam, dużo, duże zakupy zrobiłam, ale mm, jestem cała pełna emocji też, bo te zakupy w Ciucholandzie to jest moja taka, wiecie, nawet się śmiałyśmy dzisiaj z, z paniami, że to jest takie spa dla kobiet, gdzie się przychodzi, gdzie po prostu się człowiek może wyżyć tak kreatywnie. Ja od razu mam wizję, co z czego zrobię, jak coś przerobię. Sukienkę przerobię na spódnicę, w bluzie utnę kaptur, dorobię jakieś naszywki. Kupiłam właśnie zasłonki do mojego nowego, starego domu, które zawisną w oknach. No i co jeszcze ważnego, to to, że przyjechałam dzisiaj autem. Załatwiłam sprawę w urzędzie, zaparkowałam, wysłałam paczkomatem paczuszkę, teraz jadę do drugiego paczkomatu odebrać paczuszkę, no i jadę do domu, by przeżyć pięknie resztę dnia. I tego Wam też życzę, cudowności, kolorów, radości i bycia w zmysłach swoich, tańczenia na zmysłach. Tańczcie na zmysłach swoich. Buziaki, pozdrawiam Was cieplutko. Pa, pa. Protasana.